Skorpionu, skorpion, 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 skorpion. Poniedziałek dzisiaj, ekspresówka dla skorpiona. Co tam dzisiaj skorpion będzie robił? Pum. O, skorpion będzie biegał chyba. Przyjrzyjcie się temu. No, skorpionki, rywalizacja jakaś tutaj jest, jakieś wyścigi, może rywalizacja zawodowa, może w pracy z kimś rywalizujecie o względy szefa, względy albo o status, o jakiś awans czy coś. W każdym bądź razie dzisiaj walczycie, biegniecie, rywalizujecie. Ale będzie dobrze, no. Albo będziecie mieć też konflikt w głowie tego, czego naprawdę tak pragniecie, bo z jednej strony chcecie to, ale to się konfliktuje z tym, co chcecie, coś innego też. Może nie chcecie tego awansu tak do końca, bo ten awans będzie się wiązał z tym, że będzie zbyt dużo pracy i obowiązku, a chcecie też się polenić. Musicie się zdecydować na to, co chcecie. W każdym bądź razie dzisiaj będzie jakiś wyścig, rywalizacja, skorpiony. Pozdrawiam, miłego poniedziałku.